Cześć, mam na imię Władysław i jestem z Mołdawii. Po wybuchu wojny w Ukrainie teraz częściej widzę temat zjednoczenia Rumunii i Mołdawii w polskich mediach, że w ten sposób Mołdawia mogłaby zabezpieczyć się od potencjalnej rosyjskiej agresji. A już wszystkim wiadomo, że takie plany na początku były.
И буквально за 6 часов до пуска ракет.
Ale ten temat nie jest dokładnie przedstawiony w polskich mediach i bez polityki wewnętrznej, więc teraz chciałbym to naprawić. I najprostsze na początku jest po prostu sprawdzić opinię publiczną. No to proszę, w Rumunii procent ludzi, którzy zagłosowaliby za, jest 35% i maleje. W Mołdawii akurat ten procent jest 40 i 50 przeciwko, ale w Mołdawii akurat ten procent za rośnie. Chyba stąd te wszystkie rozmowy. Ale jakie są jeszcze czynniki? Teraz już milion obywateli Mołdawii mają rumuński paszport i ta liczba rośnie. Dla Mołdawian jest to dosyć łatwe otrzymać obywatelstwo Rumunii, ponieważ Rumunia wydaje paszport ludziom, przodkowie których byli obywatelami Zjednoczonego Królestwa. I w sumie jakaś część tych ludzi, otrzymawszych obywatelstwo, chcieliby tego zjednoczenia. Dalej idzie ekonomiczny czynnik. Rumunia jest głównym partnerem eksportowym dla Mołdawii i zjednoczenie pomogłoby zmniejszyć cenę na towary z Rumunii, no bo to byłoby jedno państwo. I na nasze towary w Rumunii, więc oni byłyby bardziej konkurencyjni. Co ciekawe, dla Naddniestrza Rumunia też jest na pierwszym miejscu, a Polska na drugim. I tak w ogóle Naddniestrze eksportuje do Unii Europejskiej więcej towarów niż Mołdawia procentowo. No i właśnie, co z tym Naddniestrzem? Co z nim w ogóle będzie, jak kraje się zjednoczą? No i w sumie <laughs> nikt nie wie. Takie rzeczy to temat do dyskusji, jeżeli będzie ogłoszone referendum. No bo dużo pytań na ten referendum i trzeba bardzo długo dyskutować, na przykład jak to było w Szkocji, kiedy ich dyskusja o oddzieleniu trwała prawie 2 lata. I nie może być to tak, że my sobie zrobimy referendum, na przykład zagłosujemy za i pójdziemy do Rumunii i powiemy im, no wiecie, w sumie zagłosowaliśmy, bierzcie nas do siebie.
No. <laughs>
Wszystko?
Tak. <laughs>
Nie, tak nie działa. W Rumunii też ma być referendum, czy oni chcą, czy nie. No to byłoby bardzo trudno w ogóle zintegrować całe państwo. Mało tak, że to będzie trudno finansowo, no bo wiadomo, Mołdawia jest słabsza ekonomicznie niż Rumunia. Bo Rumunia jest teraz mniej bardziej jak Polska 7 lat temu. Tak mówił profesor Itzchoki z Uniwersytetu Kalifornijskiego. Więc trzeba byłoby podnieść podatki, aby zrekompensować tą różnicę, jak to było na przykład w Niemczech. A co z urzędnikami, co z parlamentem, czy to ma być nowa konstytucja, czy jak w ogóle? Te wszystkie rzeczy to trzeba przedyskutować i ustalić, jak to będzie. I chyba nawet 2 lata to za mało. A co z Gagauzją? Skąd ja jestem?
Oh, you touch the
Very, very, very important problem.
Gdzie władzę teraz ma po prostu prorosyjska mafia. Po prostu nie mogę to nazwać w inny sposób, bo głównym w tej mafii jest Ilan Shor, na którego w Mołdawii czeka 15-letni wyrok za kradzież miliarda dolarów u państwa. Ale szczerze, to oni w sumie tylko robią widok. Kupują protesty, a sami mieszkańcy Gagauzji powyżej 80% nie widzą swojej przyszłości bez Mołdawii. A biznesy przepięknie współpracują z Unią. Chociaż niemniej jednak propaganda rosyjska straszy ludzi w Mołdawii Rumunią, że przyjdą do nas Rumuni i będą bić nas potykami, jak kiedyś bili w szkole w Zjednoczonym Królestwie. <laughs> No to nawet śmiesznie komentować. Po pierwsze, to było 100 lat temu. Po drugie, nie ma statystyki, w ilu szkołach bili, w ilu nie. Po trzecie, wtedy we wszystkich krajach tak wyglądałoby kształcenie. A w czwartych, no to już nikt tego nie będzie teraz robił, no bo 2024 rok, halo. Nie, ja nie mogę na serio komentować te rosyjskie zarzuty. Ale istnieje inny sposób na zjednoczenie bratnich narodów.
Więc mimo różnic wszelakich, my z bratem podamy sobie znak pokoju.
To jest wstęp Mołdawii do Unii Europejskiej. Oficjalny cel to 2030 rok. I teraz są duże reformy, na przykład sądowa czy antykorupcyjna, przeciwko oligarchom, żeby odpowiadać normom Unii Europejskiej. Warto podkreślić, że ze słów różnych mołdawskich i europejskich polityków na temat wstępu do Unii istnieje konsensus we wszystkich krajach członkach. Nawet w Węgrach, gdzie chyba Orban jest bardziej prorosyjski niż inne kraje, a jednym z najważniejszych celów wstępu jest zabezpieczenie Mołdawii od Rosji, jej wojny hybrydowej, bo dla samej Mołdawii nie jest łatwe walczyć się z atakami kraju, który w możliwościach jest większym w kilkadziesiątki raz. Co ciekawe, to była jedna z narracji prorosyjskiej opozycji w kraju, że kurs europejski to obecna władza sama wybrała i nie zapytała naród, więc trzeba referendum. No jak prezydent Maia Sandu ogłosiła ten referendum, co było bardzo śmiałą decyzją polityczną,
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy. Nie, po prostu nie ma. To po prostu musisz. Albo umiesz to, albo nie umiesz. Jak nie umiesz, znaczy się nie nadajesz.
no to teraz ta wszystka narracja ich się skończyła. I wygląda na to, że nadal nie wymyślili coś sensownego. Mówią, że pójdziemy albo nie pójdziemy, no bo próg frekwencyjny jest 33%. Niektórzy mówią, że oni czekają, że wynik będzie taki 60% na 40% za i frekwencja taka 40%, żeby potem mówić, że to nie wybór całego narodu. I jeszcze są zarzuty do prezydenta, też ze strony prorosyjskiej opozycji, w sumie podobne jak w Polsce, że referendum jest ten sam dzień, co i wybory prezydenckie. W Polsce to były akurat parlamentarne. Wybory referendum będzie w październiku tego roku.
I to wszystko, żeby zrobić większą frekwencję i angażować ludzi na głos za Unię, no bo jak będą głosowali za obecnego prezydenta, Maię Sandu, no to i za Unię, no bo ona jest symbolem eurointegracji. Że to są, wiecie, takie manipulacje. A jeszcze, żeby więcej pieniędzy wydać na kampanię, no bo i referendum też jest, tak? No i podobne zarzuty miał PiS, kiedy były ostatnie wybory parlamentarne i ich referendum.
I to jak głosowali? 4 razy tak. A.
Ale nawet, że tak będzie, że ludzie zagłosują 60 na 40% za i frekwencja 40%, jak czeka opozycja, no to ten referendum jest konstytucyjnym. I potem parlament będzie mógł wpisać do konstytucji, że celem Mołdawii jest wstęp do Unii Europejskiej. I właśnie taki szlak bardzo popiera Rumunia. Nie zjednoczenie, a wstęp do Unii. To bądźmy szczerzy, to zjednoczyć dwa państwa to jest na tyle trudny projekt, tyle problem, o których mówiłem wcześniej. Chyba nikt nie będzie chciał wziąć się za to, nikt nie będzie chciał wziąć za siebie odpowiedzialność i chyba gra nie warta świeczki. Oczywiście takie dyskusje czasami się pojawiają, no bo wiecie, kiedyś byliśmy jednym krajem, kiedyś mołdawskie gospodarstwo było z obu stron rzeki Prut i nawet uczestniczyło w bitwie grunwaldzkiej. Jest ten resentyment trochę, no bo nadal jedna z części Rumunii nazywa się Moldowa, a na godle Rumunii jest symbol tego całego regionu – Tur. Ale na ostatnich wyborach parlamentarnych w Mołdawii w 2021 roku Partia za Zjednoczenie dostała 0,77% głosów. Więc wszystkie te dyskusje są dosyć marginalne w naszych krajach. Szczerze, żadnej normalnej dyskusji na ten temat nie idzie. Nie, no mogą czasami prorosyjskie partie to wykorzystać, żeby kilka punktów sobie politycznych zyskać, ale i oni już przestają, rozumieją, że głównym celem Mołdawii teraz jest wstęp do Unii Europejskiej, co też ma poparcie w społeczeństwie. Więc nawet niektóre te rosyjskie politycy trochę się maskują pod europejskie, ale nadal nie mają swojego kandydata w wyborach prezydenckich. I ja pójdę na ten referendum, najprawdopodobniej pojadę do Warszawy, żeby zagłosować, jak robiłem to wcześniej. No bo to jest najważniejsza decyzja w historii naszego kraju i ja zagłosuję na europejską przyszłość dla Mołdawii. Może kiedyś tam będzie tak samo fajnie się żyło jak w Polsce. O tym, jak mi się żyje w Polsce, możecie posłuchać w innych moich wideo.